Czy Twój ogród też opanowały ślimaki? Dzisiaj opowiem Wam, jak w prosty i łatwy sposób zrobić pułapkę, która pozwoli Wam wyłapać ślimaki, które żerują w Waszym ogrodzie. Do wykonania tej pułapki będą potrzebne tylko dwie rzeczy: szklany słoik i piwo. Wystarczy zakopać słoik na równi z ziemią, tak żeby ślimaki w łatwy sposób mogły do niego po prostu wpaść i wlać do niego piwo. Zapach i aromat piwa bardzo wabi ślimaki, także one po prostu będą wpadały do tej pułapki z piwem i będą się tam po prostu topiły. Jeżeli pogoda jest wilgotna, deszczowa i rzeczywiście macie w ogrodzie ślimaki, to już po jednej nocy będziecie mogli zauważyć, że ślimaki się w niej utopiły. Jeżeli umieścicie pułapce w ziemi wtedy, kiedy będzie padał deszcz, to to piwo się rozcieńczy i będzie mniej skuteczne. Jeżeli chcecie, żeby pułapka działała Wam przez dłuższy czas, to musicie to piwo wymieniać. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału.